Spełnia tylko trzy życzenia. W naszym koncercie życzeń i zażaleń spełnią się wszystkie.
W koncercie życzeń i zażaleń witają Państwa Krystyna Ciepła-Klucha
oraz Ryszard Zimny Zając.
Donald Trump konsekwentnie przywraca wielkość Ameryki i pogłębia światowy chaos. Tym razem nałożył cła na cały świat. Ta opłata celna nie ominęła wysp Heart i M C Donalda, na których nie mieszka żaden człowiek, a tylko foki i pingwiny. Zwierzęta są w ciężkim szoku. Nie wiedzą, czym naraziły się Trumpowi. Swoje zażalenie przysłał nam jeden z najmłodszych obywateli wyspy.
Mam na imię Lary, a to mój brat, Barry. Idziemy do szkoły. Bez tornistrów, bo cło nam je zjadło. Razem z książkami od historii. A to mój ojciec. Tak się wkurzył na te cła, że musiał zajarać. I popłynął po fajki na drugi biegun. Już tydzień jak nie wraca. Matka nie może uwierzyć w to, co się stało.
No nie mogę w to uwierzyć. Co on sobie myślał? No co? Co? Co?
Dorośli mówią, że jakieś P K B spadło, jakaś stopa bezrobocia wystrzeliła i że pójdziemy z torbami. No nie wiem, jak to zrobimy, bo torby też cła zjadły. A mama mówi, że niektórzy nie wytrzymują napięcia. Panie Trump, myśmy tylko eksportowali lód. Teraz wujek mówi, że nadal będziemy eksportować. Tylko że żółty. Żebyś se pan nim gębę natarł.
A teraz podziękowania dla was, drodzy telewidzowie. Zasypujecie nas życzeniami dla kandydatów w prezydenckich wyborach.
Życzę mu, żeby był kreatywny i mądry.
Prezydent musi być dostojny.
Życzę mu, żeby był mężem stanu.
Potrzeba kogoś doświadczonego.
Prezydent musi być odpowiedzialny.
Musi być szlachetny.
Koniecznie musi dbać o polską rację stanu.
Niech dba o obywateli.
Oczywiście przekazujemy wasze życzenia i sami się dołączamy. Przy okazji sprawdźmy, jakimi istotnymi problemami Polek i Polaków zajmowali się w tym tygodniu główni kandydaci. Na początek Rafał Trzaskowski.
Moje własne doświadczenia. Prince Polo. Trzeba przedstawiać? Nie trzeba. Jeżeli pojedziecie Państwo do Islandii, wszyscy zajadają się tam Prince Polo. Tam się je Prince Polo. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo.
Wspaniale, panie Rafale, ale sojusz oparty na wafelku może się okazać dość kruchy.
Ze zdecydowaną odpowiedzią w tejże jakże ważnej kwestii wyszedł Sławomir Mentzen.
Ja nie jestem dumny z Prince Polo, jestem dumny z wafli teatralnych, z toruńskiej fabryki Kopernik. To jest polski wafel!
Rozumiemy dumę pana Mentzena z wafli teatralnych, bo po swoich doświadczeniach nie może być dumny z Grześka.
Panie pośle, co pan zrobił? Panie pośle, jak tak można było się zachować?
Karol Nawrocki z kolei konsekwentnie robi swoje.
Będę ćwiczył. Starałem się, ale no niestety nie wyszło.
Nie wiemy, czy Karol Nawrocki wygra wybory prezydenckie, ale na pewno wygrał z piętnastolatkiem na pompki.
Polacy nie mogą się doczekać kolejnych ważnych deklaracji i gestów związanych z polską racją stanu. My wiemy jedno, nieważne kto zwycięży, Polska będzie w dobrych rękach.
Ostatnio doszło do erupcji wulkanu. Mowa o wulkanie intelektu, czyli pośle PiS Marku Suskim, który tak oto eksplodował na posiedzeniu Komisji Kultury. Zatroskany domagał się Nobla dla Marii Dąbrowskiej.
Z całą pewnością Marii Dąbrowskiej taka nagroda się należała. Może jeszcze się uda, no, nie jest ta nagroda już zakończona.
No, Nagrodę Nobla przyznaje się za życia jednak. I to się nie uda.
Co na to wybitny polonista, wieloletni wykładowca Uniwersytetu Wrocławskiego, profesor Jan Miodek?
Szanowni Państwo, drogi koncercie, pan poseł powiedział, że nagroda nie jest zakończona. No cóż mogę powiedzieć? Według mnie to edukacja pana posła nie jest zakończona. A złośliwi twierdzą, że nawet nie zaczęta. <laughs> Panie Marku, głowa do góry. Mam dla pana radę w pańskim stylu. Jak mawiali starożytni. Apli papli bittenblaum.
Do dantejskich scen doszło podczas ostatnich obrad Sejmu. Przy mównicy Dawid spotkał się z Goliatem. I na spotkaniu się nie skończyło. Tu nie ma co opowiadać, to trzeba obejrzeć.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego.
Tak, tak.
Jarku, siadaj, spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Teraz... Mów mi wuju, Jarku. Natomiast jeżeli chodzi...
Niektórzy to, co dzieje się w Sejmie, nazywają cyrkiem. I właśnie w tej sprawie ze zażaleniem zadzwonił do nas pan Stanisław Zalewski z cyrku Zalewski.
Drogi koncercie życzeń, ja dzwonię z zażaleniem, tak? Ja próbowałem uatrakcyjnić nasz show, tak? U nas słoń trąbi hejnał mariacki. Małpy piją małpki prosto z żabki, tak? Mamy też kulminacyjny numer, tylko dla dorosłych. Spokojnie, dzieci mają wtedy zasłonięte oczy. E, to się nazywa Trójkąt na trapezie. Ja z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować sekcji gimnastycznej Małopolskiego Klubu Swingerskiego za cenne porady i wskazówki, bez których byśmy nie dali rady, bo proszę sobie wyobrazić ustawienie słonia, lwa i żyrafy na takim trapezie wysoko, to nie jest łatwa sprawa, ale się opłacało. Ale potem po robocie włączam sobie telewizor i widzę, jak w Sejmie na mównicy wchodzi y, Giertych z Kaczyńskim i ja się pytam, jak? Jak ja mam przebić taki cyrk? Hmm? Hmm? Odpowiedzi jakieś?
Panie Zalewski, no cóż, nie ma pan łatwo, mieszka pan w Polsce, a ciężko robić cyrk w cyrku. Na pocieszenie chwila relaksu.
Wydarzenia w Sejmie przeżyjmy jeszcze raz, ale w towarzystwie pięknej muzyki, bo przecież muzyka łagodzi obyczaje.
To karła poza, wyższe dzieci w szkole dorabia sobie w foteliku w testach.
To jest morderca, terrorysta, bestia. Morda jak koza, ja mu przyp fasole.
Pokurcz na dole, jad sączy się.
Giertych zdradziecką ma facjatę.
Ty ciole, parszywa żmijo,
Wuje Się swe.
Nie zesraj się!
Nie zesraj się.
Jareczku, ale to był czad, wujek jest dumny.
A, aha.
<laughs>
Ty też dałeś do pieca. Gratu. Lację.
Powiem ci, ta parszywa morda, to było świetne, super.
<laughs> Dzięki.
Dobra, do, do następnego, pozdrów kota od wujka.
Do następnego.
<laughs>
Niech mnie ktoś zniesie.